I znów Radek Wilczek, paranoik z Radia Łódź, tak zwany dziennikarz misyjny, przynajmniej uważający się za jakiegoś dziennikarza. Tak samo jego kumple i wulgarny gej bandyta Trojanowski. A Radek Wilczek mówi, że prąd do ładowania samochodów elektrycznych kosztuje 3,5 zł za kilowatogodzinę. Nie powiedział, czy brutto. Tak samo gej Trojanowski, jego kumpel, wulgarny gej Maciuś Trojanowski, wypierdalaj, który na japa 5 lat temu w festiwalu piosenki studenckiej turystycznej zniszczył nam komputer, każąc wypierdalać. Dlatego jest dziennikarzem misyjnym. Uważający się za dziennikarza. Tak naprawdę jest to paranoik z urojeniami wielkościowymi. Mówi, że samochodów elektrycznych nimo. A to hebrajska twoja mać Trojanowska. Co to jest? To jest może przewód paliwowy? Ciężko chory psychicznie człowiek. Będzie sponsorowany przez Piotra Glińskiego, profesora technicznego. Tym razem samochód Renault.